Widzicie tą szklaną kulę? Nie, moi drodzy, nie. Nie macie racji. Nie będę czytał przyszłości z kuli. Chcę, moi drodzy, żebyście sobie uświadomili jedną ważną rzecz. Ja, moi drodzy, jakby to powiedzieć, takie różne rzeczy jak przewidywanie przyszłości z tarota, z tych różnych takich, nazwijmy to, astrologicznych bzdetów, które polegają na tym, by czytać przyszłość danego człowieka, moi drodzy, jest dla mnie abstrakcyjna. Ale tak naprawdę, jak ktoś mi coś takiego mi prezentuje, to owszem, biorę w tym udział, ale ja to traktuję formę zabawy. Ja to traktuję, moi drodzy, jako formę zabawy. Powiem wam szczerze, nawet w Andrzejki coś takiego jak wróżenie, wróżby i tak dalej. Moi drodzy, nikt racjonalny, wiecie, nie będzie wierzył, że to akurat mu się spełni, tak? Ponieważ, moi drodzy, człowiek jest trochę bardziej skomplikowany. Nie wystarczy mu zasugerować, nie wystarczy, moi drodzy, zastosować efekt placebo i zasugerować mu, że tak, tak się stanie, tak? Efekt placebo polegałby w tym przypadku na tym, że człowiek mocno by wierzył w to, że to mu się spełni, tak? Robiłby wiele rzeczy, żeby mu się to zrealizowało. Robiłby wiele rzeczy, żeby to zrealizować. I to wtedy, moi drodzy, nie jest żadna magia. Tylko to jest po prostu coś, że zobaczył jakąś możliwość, jakąś możliwą wersję swojej przyszłości i dokonał wszelkich starań, żeby to zrealizować. Ja, moi drodzy, uważam, że nie należy traktować coś takiego jak wróżby, nie należy traktować dosłownie z prostej przyczyny. Z prostej przyczyny, moi drodzy. Są ludzie, którzy wierzą w przeznaczenie, tak. Ten palec Boży, który chroni ich w czasie, kiedy coś się stanie i tak dalej. Ale moi drodzy, zresztą może kiedyś zrobię film na temat, czym jest przeznaczenie. Robiłem film, czy nie robiłem? Nie, chyba nie. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, przeznaczenie to tak powiem wam w dużym skrócie, może kiedyś zrobię taki, no powiem w dużym skrócie. Przeznaczenie to taki nurt filozoficzny zakładający, że pewne wydarzenia są już zaplanowane i przeznaczenie polega na tym, że niezależnie od tego, jaką pójdziemy drogą, to i tak wszystkie drogi prowadzą tylko do jednego celu. Że na tym polega przeznaczenie, że każda droga, którą wybierzemy, prowadzi w jedną stronę. Widzicie, moi drodzy, ja, moi drodzy, nie mogę wierzyć w przeznaczenie z prostej przyczyny. Jeżeli życie człowieka, ogólnie cel, do jakiego dąży, nieważne jaki sobie ten cel, do jakiego dąży, jest tylko jeden i że to jest tylko jedyna możliwość i że wiadomo, że to się wydarzy, niezależnie od tego, jakie podejmie działanie, bo to jest nieco bardziej, moi drodzy, skomplikowane. Jeżeli tak faktycznie jest, to ja, moi drodzy, w coś takiego na pewno bym nie uwierzył z prostej przyczyny, bo to by znaczyło, komuś to teraz może się nie spodobać, ale to by znaczyło, że tak naprawdę nie mam wolnej woli. Bo, moi drodzy, wolna wola wcale nie polega tylko i wyłącznie na dokonywaniu wyborów między czymś dobrym a czymś złym. Moi drodzy, wolna wola polega też na tym, że możemy samo się określać, że określamy sami siebie, że to my określamy to, jaką drogą pójdziemy i mało tego, my określamy cel, do jakiego dążymy. Widzicie, moi drodzy, i właśnie też wiara w to, że coś, tak jak kiedyś, tak to kiedyś mocno się wierzyło, że coś było przeznaczone, tak, że coś jest jakimś przeznaczeniem kogoś lub że coś jest kogoś przeznaczeniem. I widzicie, moi drodzy, że coś było czyimś przeznaczeniem. Widzicie, moi drodzy, ja w coś takiego nie mogę pójść. Nie mogę, moi drodzy, wierzyć nagle w to, że wydarzenie, które podejmę, że działania, które podejmę, prowadzą tylko do jednej rzeczy. Bo widzicie, moi drodzy, oczywiście mówię w tym sensie do jednej rzeczy, te rzeczy, które jestem w stanie zrobić, tak? Bo my tutaj nie mówimy o tym, że naszym przeznaczeniem jest, moi drodzy, umrzeć, bo to jest, moi drodzy, wiadomym. Ale mówię o tym, moi drodzy, że człowiek ma w tym swoim życiu różne cele. I teraz gdybyśmy mieli na poważnie wierzyć w to, że istnieje coś takiego jak przeznaczenie, to uwierzcie mi, moi drodzy, że gdybyśmy mieli to traktować na poważnie, to wychodziłoby na to, że tak naprawdę nieważne, jaką drogą pójdziemy, i tak tylko jeden wynik jest możliwy. I tak tylko jeden wynik jest możliwy.
To tak jak w matematyce, kiedy 2 plus 2 równa się 4, a 1 plus 1 plus 1 plus 1 też równa się 4. I widzicie, moi drodzy, to jest coś, moi drodzy, wiecie, moi drodzy, ja nigdy nie wierzyłem w przeznaczenie z najprostszej przyczyny. My ludzie sami siebie określamy, sami siebie określamy, określamy w to, w co wierzymy, określamy to, co wyznajemy i tak dalej. Więc wiara w przeznaczenie, moi drodzy, z mojej perspektywy nie ma sensu, tak? Możecie mi napisać oczywiście w komentarzu, co o tym myślicie, czy wierzycie w przeznaczenie, ale myślę, moi drodzy, że tak naprawdę człowiek powinien sam określać, samookreślenie, jak według nazwy wynika. Człowiek sam się określa. I to, moi drodzy, myślę, jest bardzo dużą puentą życiową, którą należy zapamiętać.